Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Dzisiaj w przedszkolu na małej scenie wielkie odbędzie się przedstawienie. Będą dzieci z podarkami, białe anioły ze skrzydełkami. Maria i Józef, Jezuszek w żłobie, to się na pewno spodoba Tobie. Posłuchajcie dziś historii, która jest prawdziwa i co roku o tej porze zawsze się rozgrywa.
Może dziecię się pojawia i na świat przychodzi. Wszyscy znają tę historię, i starzy, i młodzi.
Znają tę historię i starzy, i młodzi.
Płacz żałosny ze stajenki głośno echo niesie, tak że aż tutaj go słychać w naszym polskim lesie.
Kto tak płacze, czy słyszycie? Chyba małe dziecię. Trzeba pomóc, lecz gdzie szukać, może wy to wiecie. Tam, dziewczynko, z tamtej strony jest stajenka mała. Tam z Józefem się Maryja zdrowy zatrzymała. Dziecię płacze, bo w farto bez posłania leży.
Więc dziewczynka sianko wzięła, do stajenki biegła. Dzieciąteczku już pod główkę sianko położyła. Że pomogła jej Józkowi, tak szczęśliwa była.
Ale dziecię znowu płacze. Znów las cały słyszy. Smoki nawet wyciągnęły swoje nóżki myszy. Film.
Co to? Kto to? Któż tak płacze? Wszystkich wkoło budzi.
Trzeba chyba się rozglądnąć, czy nie ma tu dobrych ludzi.
Drogie dziadki, sprawa taka, Maria nie ma chleba. Będzie głodna, nie ma wyjścia, szybko pomóc trzeba. Tam w stajence się ukryła, może pomożecie. Jak to zrobić, wy na pewno doskonale wiecie.
Ciągle dziadki ziarno, coś i żaruje. Żeby mogła z niego zrobić, Marii oddała.
Maria chleb z mąki upiekła, już głodna nie była, tym bochenkiem się z Józefem także podzieliła.
Pierwsze dzieci.
Lecz za chwilę dziecię płacze, żałość serce ściska. Usłyszała to dziewczynka, obserwuje z bliska.
Czemu płacze to dzieciątko? Może ja pomogę, chociaż wiem, że tak naprawdę to niewiele mogę.
Zobacz, zimno Jezuskowi, nóżki ma jak z lodu. Może przykryj go kołderką, niech nic nie boli.
Więc dziewczynka kołderką Jezuska przykryła, by spał dobrze, to mu jeszcze cichutko nuciła.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Czego trzeba ci, Jezusku? Przecież masz mięciutko, jeść dostałeś pełny brzuszek i mówci cieplutko.
Czarne diabły przegonione, wszyscy się starają i co mogą, tobie w darze ochoczo oddają.
Ale Jezus modli dalej, cichuteńko tkwili. Nagle przed nim aniołowie wszyscy się stawili.
Jezus dalej będzie płakał, my wiemy dlaczego. Bo do szczęścia mu brakuje serduszka dobrego. Żeby ludzie tutaj przyszli, każdy go odwiedzał, nie tylko odwiedzał.
Poleciał świat anioły, przeprowadzi dobrych ludzi.
Może jest jeszcze sumienie, waluszki w duszach zgubi.
Pierwsze dzieci tu przybiegły, kółko zatańczyły. I z Bożego Narodzenia bardzo się cieszyły.
Do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się, zaprowadź mnie, nie mogę zbudzić się, nie mogę zbudzić się, świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie, świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, narodził się, by uratować mnie, narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. No tato, chodźcie do nas, Boga przywitajmy i nasz czas, i nasze serca Jemu dziś oddajmy. Zaśpiewajmy Mu kolędy, niech Jezus poczuje, że najbardziej z Jego przyjścia człowiek się raduje.
Zbliżają się święta. Życzę Ci, by gwiazdka była słodka niczym lukrowane ciastka. Życzę Ci prezentów, tych, o których marzysz, i niech uśmiech nie znika nigdy z Twojej twarzy.
Chociaż czasem na świecie panuje zima, zaspy, śnieżyca i zawierucha. Chociaż za oknem mróz wstęgi trzyma, życzę Ci, Tobie pogody ducha.
Niech się te życzenia spełnią wszystkim wszędzie. Tego Wam życzymy dzisiaj po kolędzie. Kłaniamy się nisko tym ukłonem niskim. Hej, kolenda, kolenda!
Hej, kolenda, kolenda!
Mały Jezus w żłóbku leży, przy nim cztery anioły stoją, a zwierzątka uśmiechnięte nic a nic się ich nie boją.
Chociaż płochliwe nie drżą wcale, jaka tego jest przyczyna? Wszyscy wiedzą, że to Pan Bóg dobry właśnie zesłał swego Syna. Dlaczego jest Święto Bożego Narodzenia. Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdy na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy?
Dlatego, żeby uczyć się miłości do Pana Jezusa.
Dlatego, żeby sobie podawać ręce.
Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie.
Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Żeby każda czarodziejka po 30 latach nie stawała się czarownicą. Czy wierzyli do Betlejem pasterze, chwalą niebie na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo, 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 brawo. Super.